Akcja Bez lania wody to akcja społeczno-edukacyjna. Społeczna dlatego, że dotyczy każdego z nas, każdej Polki i każdego Polaka. Edukacyjna dlatego, że chcemy się nauczyć, jak możemy oszczędzać wodę w takich podstawowych domowych warunkach. Jest powiedziane, że jeżeli byśmy, to wiadomo też, że jeżeli byśmy oszczędzali dziennie litr wody, to razy 38 milionów osób żyjących w Polsce mielibyśmy 38 milionów litrów wody zaoszczędzonych jednego dnia. Na pewno to pomogłoby naszej ziemi, pomogłoby całemu środowisku. W połowie XX wieku suszę mieliśmy co 5 lat. Na początku lat 90. susza była co 2 lata. Teraz mamy ją właściwie co roku. W zeszłym roku aż 320 gmin w całej Polsce wprowadziło zakaz podlewania ogródków i wprowadziło kary za nieoszczędzanie wody. No to nie jest jakiś wymysł samorządowców, którzy chcą tutaj specjalnie <laughs> ludziom utrudnić życie. Jest to kwestia tego, że po prostu brakowało wody i żeby ta woda pitna była, żeby można było z niej korzystać i żebyśmy mieli ją w naszych kranach, no trzeba było wprowadzić takie obostrzenia. Ludzie myślą, że jak leci z kranu woda, jak troszeczkę popada, to od razu nie ma problemu najmniejszego i ta woda jest na co dzień, więc nie mamy problemu. A naukowcy mówią, nie, problem jest, tej wody brakuje i Polska jest jednym z najbardziej wysuszonych krajów w Europie. Więc musimy oszczędzać wodę i każdy litr na pewno będzie nam przydatny. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy doniczkę z suchą ziemią, nie podlewaliśmy tego przez pół roku, doniczka jest cała podziurawiona. Jeżeli weźmiemy i wlejemy tam taki bardzo ostry, tak bardzo dużo wody od samego początku, to ta woda wyleci i w samej ziemi nie zostanie nic i za chwilę, jeżeli byłby tam jakiś kwiat, to on nie wykiełkuje, uschnie. Natomiast jeżeli by była woda w środku, no to wiadomo, wtedy by to wyglądało całkiem inaczej. Więc to jest taki prosty przykład tego, co się może wydarzyć, jeżeli nie będziemy oszczędzali tej wody. A ten deszcz, który jest taki, to mamy taką nawałnicę i tak bardzo mocno pada, no niekoniecznie wsiąknie w tą glebę i niekoniecznie później będziemy mogli z tego korzystać. I tak mnie uderzyło, że ludzie kompletnie nie wierzą w to, co mówią naukowcy i co mówią specjaliści. Ja im wierzę i wiem, że taki problem może nastąpić, a to, że myślę o tym, żeby moje dzieci, moje potomstwo miało tą wodę i żeby nie borykało się z takim problemem, to ważne jest, żeby pomóc. Pomagajmy, a nie później znowu się zastanawiajmy, ile pieniędzy jest potrzebne na to, żeby budować instalacje i żeby tą wodę jakoś przywrócić.